Czy rolnictwo naprawdę może być niskoemisyjne? A jeśli tak, to czy to jest jakaś moda, kolejna urzędowa naklejka, czy może zwykły chłopski rozsądek? Ostatnio miałam bardzo ciekawą rozmowę na jednym z gospodarstw, które działa intensywnie. Naprawdę intensywnie. Duża skala, dużo maszyn, dużo pól, ale co ciekawe, coraz więcej też świadomości. I właśnie na tym spotkaniu między kolejnymi tematami wypłynęła niskoemisyjność. Zaczęli opowiadać, że zmieniają podejście do uprawy, przyglądają się nawożeniu, analizują straty. I wtedy padło jedno pytanie, które mnie trochę zatrzymało. Co to właściwie znaczy, że produkt jest niskoemisyjny? No i jak to ja? Zaczęłam drążyć, bo pomimo tego, że temat jest mi znany, to wcale nie jest on taki prosty. Bo niby wszyscy mówią o emisjach, o klimacie, o zielonej przyszłości, ale jak przychodzi co do czego, to nagle okazuje się, że niskoemisyjność to słowo, które każdy rozumie trochę inaczej. Więc właśnie dlatego powstał ten film, żeby rozebrać to modne hasło na części pierwsze i sprawdzić, co naprawdę za nim stoi. Bo z jednej strony mamy rolnictwo, które, nie oszukujmy się, też dokłada swoją cegiełkę do zmian klimatu. Szczególnie kiedy w grę wchodzą nawozy azotowe. Bo nawet jeśli są idealnie dobrane, to i tak część z nich ucieka do atmosf- do atmosfery w formie podtlenku azotu. A to gaz, który jest kilkaset razy bardziej szkodliwy niż dwutlenek węgla. Tak, kilkaset razy. I nie mówi się o tym wystarczająco często. Do tego dochodzi jeszcze orka, zwłaszcza ta głęboka. Zamiast zatrzymać w glebie węgiel, wypuszcza go do powietrza. I kiedy dodamy jeszcze przesuszoną glebę, brak okrywy roślinnej i kilka miesięcy gołego pola, no to ta układanka <laughs> zaczyna nam się już składać. Dlatego właśnie zaczęto mówić na temat niskoemisyjności. O tym, żeby rolnictwo działało tak, żeby jak najmniej tych strat trafiało w atmosferę. Tylko że niskoemisyjność to nie jest znaczek na opakowaniu. To sposób prowadzenia gospodarstwa, to filozofia, to wybory, które podejmujemy każdego dnia. No i tu właśnie przechodzimy już do konkretów. Co możemy zrobić? Na przykład ograniczyć intensywną uprawę, bo im mniej grzebiemy w glebie, tym więcej zatrzymujemy materii organicznej. Proste? Proste, ale skuteczne. Albo wprowadzić poplony. Niech coś rośnie, nawet na chwilę. Facelia, gorczyca, mieszanki motylkowe. Niech żyje coś na tym polu. Niech wiąże węgiel, niech zasila mikrobiologię. Nawozy? Jasne, są potrzebne, ale ich forma ma znaczenie, bo jeżeli nawóz uwalnia się powoli, nie ucieka przy pierwszym deszczu, nie wyparuje, to mamy i oszczędność, i mniejsze emisje. A to już realna różnica.
Do tego nawozy organiczne, nie tylko obornik, ale i poferment z biogazowni, kompost, biochar. Każdy z tych produktów ma ogromny potencjał, żeby nie tylko odżywić, ale i poprawić życie w glebie i pomóc związać ten węgiel, który tak chętnie ucieka. I tu jeszcze jeden ważny temat, bo podczas tej samej rozmowy padło pytanie, czy mam dostęp do produktów niskoemisyjnych? I wiecie co? Nie da się odpowiedzieć na to prosto tak albo nie. Bo w Polsce nie ma aktualnie oficjalnego certyfikatu, który mówi: cyk, ten produkt jest niskoemisyjny. Ale są produkty, które rzeczywiście mogą obniżać emisję. Tylko trzeba wiedzieć dlaczego. Bo niskoemisyjność to nie tylko skład nawozu. To również liczba przejazdów, częstotliwość zabiegów, ilość poprawkowego nawożenia, energia potrzebna do produkcji preparatu, a nawet to, jak daleko trzeba go przetransportować. Chcecie przykłady? Proszę bardzo, oto kilka produktów, które możemy zakwalifikować jako niskoemisyjne. Pierwsze. Biostymulatory oparte na mikroorganizmach. Pomagają rozkładać resztki, wspierają rozwój korzeni, zwiększają pobieranie składników z gleby. Dzięki temu nie trzeba dosypywać kolejnych worków. Dwa. Nawozy z wolno uwalnianym azotem. Super, bo nie robią kopa, który potem ucieka do atmosfery. Działają dłużej, stabilniej. Mniej strat, mniej poprawek, mniej emisji. A fosfor? Jeśli wybierzesz nawóz, który się nie zablokuje od razu w glebie, to nie musisz wracać po dwóch tygodniach i znowu sypać. Wybierasz formę, która działa dłużej, powoli się uwalnia albo jest wspierana przez mikroorganizmy. I znowu, mniej przejazdów, mniej nawozu, mniejsze emisje. I jeszcze jedno. Produkty lokalne. Zamiast sprowadzać coś z drugiego końca kraju, możesz wykorzystać to, co masz pod ręką. Obornik, kompost, poferment, pożywki mikrobiologiczne robione na miejscu, z melasy, z drożdży, z gnojówki. Nie kupujesz, nie wieziesz, nie pakujesz w plastik. I znowu mniej emisji. A może coś jeszcze nowocześniejszego? Nanonawozy. Mniej cieczy, mniejsze dawki, mniej przejazdów. Czysta technologia, ale z głową. Bo nawet najmniejsza ilość, jeśli jest dobrze podana, może zadziałać mocniej niż na przykład dziesięć litrów rozcieńczonej wody. I tu dochodzimy do sedna, bo można mieć najlepszy produkt z piękną etykietą, z deklaracjami od producenta, ale jeśli podasz go w złym momencie, na zniszczoną glebę, bez zmiany systemu, to efekt niskoemisyjny będzie raczej tylko i wyłącznie na papierze. Dlatego niskoemisyjność to nie pytanie, co kupić, tylko co zmienić. To filozofia pracy z glebą, to szacunek do zasobów, to świadomość, że każda decyzja od momentu, kiedy wchodzisz na pole, aż po to, co zostawiasz na nim po zbiorze, może zmniejszyć albo zwiększyć ślad węglowy Twojego gospodarstwa.
A jak to wygląda u Was? Macie już za sobą pierwsze kroki? Może coś testujecie, może coś się nie sprawdziło, a może właśnie odkryliście rozwiązanie, które warto pokazać innym. Dajcie znać w komentarzu. Te rozmowy są potrzebne, bo to właśnie od takich rozmów zaczynają się prawdziwe zmiany. Dzięki, że byliście ze mną do końca. Trzymajcie się dobrze i niech Wasza ziemia pracuje z Wami, a nie przeciwko Wam. Do zobaczenia!